Przez miesiące płakała ból bycia zapomnianą, ból niebycia kochaną, ból istnienia w świecie, który zdawał się nie mieć dla niej miejsca. A potem, w środku tego płaczu, powiedziała, nie modliła się, powiedziała, krzyczała, w rzeczywistości, Boże, nie mogę już więcej. Nie mogę już więcej być niewidzialna. Nie mogę już więcej czuć, że nikt mnie nie chce. Dlaczego Pan mnie tu zostawił? Dlaczego Pan nie zabrał mnie razem z moimi rodzicami? Chciałam być z nimi. Chciałam być gdziekolwiek, tylko nie tutaj. Proszę, proszę, pokaż mi, że Pan tam jest. Pokaż mi, że nie jestem sama. Proszę. Cisza, która potem nastąpiła, była ogłuszająca. Czekała, czekała na coś, głos, znak, cud, ale nic się nie stało. Tylko tik-tak, tylko wiatr w oknie. I odwróciła się na bok, przytuliła poduszkę i zamknęła oczy ze złamanym sercem. Ale wiesz, czego nie wiedziała? Czego nie mogła zobaczyć? Że w tym dokładnym momencie, gdzieś w mieście, ktoś budził się w środku nocy z przyspieszonym sercem. Ktoś czuł głęboki niepokój, cichy głos mówiący, idź, idź do tego domu, ktoś cię potrzebuje. Tym kimś była kobieta, prosta kobieta, kobieta wiary. I nie zrozumiała od razu. Wstała z łóżka zdezorientowana, myśląc, że to tylko sen, ale głos nie przestawał. I im bardziej próbowała ignorować, tym silniejsza stawała się pewność. Bóg kazał jej iść. Jeśli ta historia dotknęła już twoje serce, napisz w komentarzach, Bóg nigdy nie zapomina o swoich dzieciach. Zapisz się na kanał, aby usłyszeć więcej historii wiary i odkupienia, które dowodzą, że Bóg wciąż działa dzisiaj. Kobieta się ubrała, wzięła torebkę, wyszła w środku nocy, kierowana tylko tym wewnętrznym głosem, który nauczyła się rozpoznawać jako głos Boga. Szła pustymi ulicami, oświetlonymi tylko żółtawymi latarniami, aż zatrzymała się przed tym domem, dużym domem, domem wujków. I spojrzała w górę, na to ciemne okno na ostatnim piętrze i poczuła. Poczuła, że tam. Poczuła, że ktoś tam w środku jej potrzebuje. Zapukała do drzwi raz, drugi, trzeci. Nikt nie odpowiedział. Dom był pusty, pamiętasz? Tylko dziewczynka na górze. Więc kobieta zrobiła coś, co wydawało się szaleństwem. Uklękła tam przed tymi drzwiami i zaczęła się modlić. Modliła się głośno, modliła się z wiarą, modliła się jak ktoś, kto wie, że Bóg słucha. Panie, przyszłam, bo Pan kazał. Nie wiem, kto jest tam w środku, ale Pan wie. Chroń tę osobę, pociesz tę osobę, pokaż jej, że Pan nigdy jej nie opuszcza. Na górze, w ciemnym pokoju, dziewczynka usłyszała. Na początku myślała, że śni, ale potem usłyszała znowu głos, kobiecy głos modlący się, modlący się głośno, modlący się za nią. Wstała z łóżka, wciąż oszołomiona płaczem, i poszła do okna.
Otworzyła powoli i tam na dole, klęcząca przed domem, była kobieta z uniesionymi rękami, z twarzą zwróconą ku niebu, modląca się. Dziewczynka zastygła. Kim była ta kobieta? Dlaczego tam była? Skąd wiedziała, że ktoś potrzebuje modlitwy właśnie tej nocy? A potem coś się stało, coś, czego nigdy nie potrafiła dobrze wytłumaczyć. Kobieta otworzyła oczy, spojrzała w górę i spojrzenia się spotkały. I kobieta się uśmiechnęła, uśmiechem pełnym miłości, pełnym współczucia, pełnym Boga i krzyknęła: nie jesteś sama. Bóg cię widzi. Bóg cię kocha. Słyszysz? Bóg cię kocha. Dziewczynka się załamała. Nogi odmówiły posłuszeństwa i upadła na kolana tam przed oknem i płakała znowu. Ale tym razem było inaczej. To nie był płacz rozpaczy, to był płacz ulgi. To był płacz kogoś, kto w końcu został zobaczony, kto w końcu został zapamiętany, kto w końcu poczuł obecność Boga w tak realny, tak namacalny sposób, że nie można było zaprzeczyć. Kobieta została tam do świtu, siedząc na chodniku, modląc się, śpiewając hymny cicho, czuwając. A dziewczynka została przy oknie, patrząc, czując, wierząc po raz pierwszy od dawna, że może, tylko może, nie była tak sama, jak myślała. Kiedy słońce zaczęło wschodzić, kobieta wstała, spojrzała jeszcze raz w górę, położyła rękę na sercu i odeszła. Ale zanim skręciła za róg, krzyknęła: wrócę. Bóg kazał mi się tobą zaopiekować. I wróciła następnego dnia, i kolejnego, i kolejnego, zawsze o tej samej godzinie, zawsze z tym uśmiechem, zawsze ze słowami wiary. Wujkowie byli zaniepokojeni na początku. Kim jest ta kobieta? Czego chce? Ale nie mieli odwagi ją przegonić, bo w głębi, głęboko w środku, wiedzieli. Wiedzieli, że zawiedli tę dziewczynkę. Wiedzieli, że byli winni. A obecność tej kobiety była ciągłym przypomnieniem tego. Kobieta zaczęła przynosić rzeczy, jedzenie, ubrania, koce, książki, książki z biblijnymi historiami. I siadała z dziewczynką i czytała. Czytała o Mojżeszu na pustyni, o Dawidzie gardzonym przez braci, o Józefie porzuconym w studni, o Jezusie odrzuconym przez swoich. I z każdą historią dziewczynka rozumiała. Rozumiała, że nie była pierwszą zapomnianą, nie była pierwszą odrzuconą, ale rozumiała też, że Bóg zawsze, zawsze miał większy plan. Kobieta opowiedziała swoją własną historię. Opowiedziała, że też była sierotą, że też spała sama wiele nocy, że też czuła ciężar odrzucenia, ale że Bóg nigdy jej nie opuścił, że Bóg zawsze tam był, nawet gdy nie mogła zobaczyć, i że pewnego dnia Bóg ją podniósł, przywrócił, użył, aby zrobić różnicę w życiu innych ludzi. A teraz tutaj była, używana, aby zrobić różnicę w życiu tej dziewczynki. Miesiące mijały. Dziewczynka zaczęła się zmieniać, nie fizycznie, ale wewnętrznie. Ciemność, która ją opanowywała, zaczęła być zastępowana światłem. Beznadziejność zaczęła być zastępowana wiarą.
I wróciła do modlitwy. Ale teraz nie modliła się, prosząc, żeby ją zobaczono. Modliła się, dziękując, że została zobaczona, że została zapamiętana, że została ukochana przez Boga w tak realny sposób, że nie można było zaprzeczyć. Kobieta zaczęła zabierać ją do kościoła. I tam, po raz pierwszy, dziewczynka poczuła, co to znaczy należeć. Poczuła, co to znaczy być częścią rodziny, rodziny duchowej. Ludzie ją przytulali, ludzie pytali, jak się czuje, ludzie o niej pamiętali. I rozkwitała jak roślina, która w końcu dostała wodę po miesiącach suszy. Pewnego dnia kobieta przyszła z propozycją. Rozmawiałam z pastorem, rozmawialiśmy z władzami i jeśli się zgodzisz, chciałabym cię adoptować. Dziewczynka zamilkła. Nie wierzyła w to, co słyszy. Adoptować ją? Dziewczynkę, której nikt nie chciał, dziewczynkę, która była ciężarem? I wtedy zapytała drżącym głosem, dlaczego? Dlaczego chcesz mnie adoptować? I kobieta odpowiedziała ze łzami w oczach, bo Bóg włożył cię w moje serce. Bo obudził mnie tamtej nocy, żeby ci pokazać, że nigdy nie byłaś sama. Bo jesteś moją córką, zawsze byłaś. Tylko musiałam cię znaleźć. Proces był długi, biurokratyczny, skomplikowany, ale kobieta się nie poddała. A wujkowie nie walczyli. W głębi wiedzieli, że to było najlepsze, że zawiedli, że nigdy nie potrafili pokochać tej dziewczynki tak, jak zasługiwała. I tego dnia, gdy dziewczynka wychodziła z tego domu po raz ostatni, z walizką w ręku i kobietą u boku, spojrzała wstecz. Nie ze złością, nie z żalem, ale z przebaczeniem. Dom był duży, ale cisza krzyczała. Każdej nocy sypiała sama, nie wiedząc, czy ktokolwiek pamiętał, że istnieje. Wiatr uderzał w okna, jakby próbował pocieszyć. Ale tego, czego nikt nie wiedział, to że Jezus już chodził tymi samymi ulicami, gotowy objawić, kim naprawdę była. Jeśli wierzysz, że Jezus nigdy nie opuszcza tych, o których świat zapomniał, napisz teraz w komentarzach, wierzę w obecność Boga. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zapisz się. Tutaj słyszysz prawdziwe historie wiary, pociechy i przemiany. Widziałam wiele historii na przestrzeni lat. Historie straty, porzucenia, zapomnienia, ale żadna nie zaznaczyła mnie tak bardzo jak jej. Dziewczynka, którą świat zostawił w tyle. Dziewczynka, która sypiała sama, podczas gdy reszta domu udawała, że nie istnieje. Może ty też już tak się czułeś, niewidzialny, zapomniany, jakby twoje istnienie nie miało znaczenia dla nikogo. Ale mówię ci coś teraz. Bóg nigdy nie zapomina. On nigdy nie opuszcza. I ta historia ci to udowodni. Dziewczynka miała 7 lat, kiedy wszystko się zaczęło, a raczej, kiedy wszystko się skończyło. To było tej zimnej zimy, kiedy niebo było szare przez tygodnie, że jej rodzice zginęli w wypadku. Nagle cały świat się zawalił.
Obudziła się pewnego ranka z pocałunkami i uściskami i poszła spać tej samej nocy bez niczego więcej. Sierota, sama, zagubiona w świecie, który nagle nie miał już sensu. Zabrali ją do domu wujków, dużego domu, trzypiętrowego, z drogimi meblami i zadbanym ogrodem. Z zewnątrz wyglądał idealnie. W środku był lodowatą pustynią. Wujkowie przyjęli ją, bo to była właściwa rzecz do zrobienia, bo ludzie by patrzyli, bo rodzina tego wymagała, ale nie dlatego, że chcieli, nie dlatego, że kochali. A dziecko to czuje. Wiesz o tym. Dziecko czuje, kiedy jest ciężarem. Jej pokój był na ostatnim piętrze, mały, ciemny, z oknem wychodzącym na tylny mur. Żadnego pięknego widoku, żadnego porannego słońca, tylko ta ciężka cisza i odległy dźwięk życia toczącego się tam na dole. Bez niej. Łóżko było twarde, kołdra zbyt cienka na panujący chłód. I każdej nocy, kiedy gasły światła, zostawała tam sama, całkowicie sama. Wciąż widzę tę scenę. Dziewczynka leżąca na boku, patrząca na ścianę ze złuszczającą się farbą, licząca pęknięcia w starej farbie. Liczyła, żeby zabić czas, żeby nie myśleć, żeby nie czuć pustki, która rosła w piersi jak bezdenną dziura. Zegar na ścianie robił tik-tak, tik-tak, tik-tak. To był jedyny dźwięk, który jej towarzyszył, jedyny, który zdawał się przypominać, że czas wciąż płynie, nawet gdy wszystko w niej się zatrzymało. Czy kiedykolwiek to czułeś? Tę samotność, która boli fizycznie, która ściska pierś i utrudnia oddychanie. Tak było dla niej każdej nocy, każdej przeklętej nocy. I nikt nie wchodził po tych schodach, żeby powiedzieć dobranoc. Nikt nie otwierał tych drzwi, żeby sprawdzić, czy wszystko w porządku. Nikomu nie zależało, czy płakała cicho, z twarzą wtuloną w poduszkę, żeby nikt nie usłyszał. W ciągu dnia było gorzej, bo w ciągu dnia musiała zejść na dół, musiała siedzieć przy stole z nimi, musiała udawać, że wszystko w porządku. Ciotka ledwo na nią patrzyła, podawała śniadanie własnym dzieciom z uśmiechami i ożywionymi rozmowami, ale kiedy przychodziła jej kolej, tylko przesuwała talerz z chłodem, bez słów, bez patrzenia w oczy, jakby była duchem siedzącym tam. Kuzyni ją ignorowali, mieli swoje zabawki, swoich przyjaciół, swoje życia. Nie była częścią tego. Kiedy próbowała się zbliżyć, uciekali. Kiedy próbowała się bawić, zmieniali zabawę. I nauczyła się. Nauczyła się być cicho. Nauczyła się stawać się mała, niewidzialna. Nauczyła się, że jej obecność przeszkadza, że jej istnienie jest ciężarem. Wujek był jeszcze gorszy. Patrzył na nią tym zimnym, wyrachowanym spojrzeniem, jakby robił rachunki, ile ona kosztuje, ile jedzenia zjada, ile miejsca zajmuje, ile obowiązku dźwiga przez nią.
I ona to czuła. Czuła ciężar bycia postrzeganą jako ciężar, jako wydatek, jako błąd, który musiał naprawić. Próbowała pomagać, zmywała naczynia bez pytania, sprzątała pokój perfekcyjnie, dostawała dobre oceny w szkole, robiła wszystko dobrze, wszystko prawidłowo, w nadziei, że ktoś zauważy, w nadziei, że ktoś powie, radzisz sobie dobrze. Jesteśmy z ciebie dumni. Jesteś ważna. Ale te słowa nigdy nie nadeszły. Tylko cisza, zawsze cisza. Spędzała popołudnia siedząc na stopniach schodów, patrząc przez szparę w drzwiach salonu, podczas gdy rodzina oglądała telewizję razem, śmiejąc się, rozmawiając, żyjąc. A ona tam, na zewnątrz, zawsze na zewnątrz. Czasami ciotka krzyczała, idź odrobić lekcję. I ona biegła na górę ze ściśniętym sercem, czując, że nawet jej obecność tam na korytarzu przeszkadza. W szkole nie było inaczej. Inne dzieci miały matki, które po nie przychodziły, ojców, którzy pytali, jak minął dzień. Ona miała nikogo. Wracała sama, ciągnąc ciężki plecak przez szare ulice, podczas gdy słońce zachodziło i chłód nocy zaczynał nadchodzić. I za każdym razem, gdy otwierała te frontowe drzwi, zapach tego domu ją dusił, zapach odrzucenia, porzucenia, zapomnienia. Ale wiesz, co robiła każdej nocy? Przed snem klękała obok łóżka, ze złożonymi rękami i zamkniętymi oczami, i modliła się. Drżącym głosem, cicho, prawie szeptem, Ojcze Niebieski, wiem, że Pan tam jest. Wiem, że Pan o mnie nie zapomniał. Proszę, zajmij się mną. Proszę, nie zostawiaj mnie samej. Kropka. I otwierała oczy, patrzyła na ciemny sufit, czekając, czekając na znak, czekając na odpowiedź. Ale wszystko, co usłyszała, to tik-tak i wiatr uderzający w okno. Może słuchasz tego teraz i myślisz, gdzie był Bóg? Dlaczego pozwolił na tyle cierpienia? Dlaczego niewinne dziecko musiało przez to przechodzić? Rozumiem twoje pytanie. Sama zadawałam to pytanie wiele razy. Ale nauczyłam się czegoś na przestrzeni lat. Czasami Bóg pozwala na ciemność, abyśmy mogli rozpoznać światło, gdy nadejdzie. Czasami pozwala na samotność, abyśmy mogli docenić obecność. A czasami prowadzi nas na dno, abyśmy mogli być świadkami mocy zmartwychwstania. Miesiące mijały. Zima zamieniła się w wiosnę, wiosna w lato i nic się nie zmieniło. Dziewczynka wciąż była sama, wciąż zapomniana, wciąż niewidzialna. Stawała się coraz chudsze, cichsza, bardziej wygasła, jak świeca, która ma się zaraz zgasić. I nikt nie zauważał, a gorzej, zauważali i nie dbali. Była jedna noc, jedna konkretna noc, o której muszę ci opowiedzieć, bo tej nocy wszystko się zmieniło. Nie nagle, nie z grzmotami i błyskawicami, ale w cichy, głęboki, boski sposób. Był piątek. Dom był bardziej pusty niż zwykle.
Wujkowie wyszli na kolację z przyjaciółmi. Kuzyni spali w domu krewnych. A ona była tam sama, całkowicie sama w tym dużym, cichym domu. Poszła do pokoju wcześniej niż zwykle, nie dlatego, że była śpiąca, ale dlatego, że nie miała już siły. Siły do udawania, siły do uśmiechania się, siły do dalszych prób bycia zauważoną. Położyła się na łóżku, wciąż ubrana, i patrzyła na sufit. Łzy zaczęły płynąć, ciche, gorące, zdesperowane. I płakała. Płakała wszystko, co otrzymała w sobie. Bo nauczyła się czegoś. Nauczyła się, że ludzie są ułomni, że ludzie ranią, ale że Bóg nigdy nie zawodzi. Bóg nigdy nie rani. I Bóg zawsze, zawsze znajdzie sposób, aby przywrócić. Życie z kobietą było inne, całkowicie inne. Budziła się z gotowym śniadaniem, z rozmowami przy stole, z pytaniami o to, jak spała, z pocałunkami w czoło przed pójściem do szkoły. Miała ładny pokój, z oknem na ogród, ze słońcem wchodzącym każdego ranka, z ciepłymi kołdrami i miękkimi poduszkami. I każdej nocy, przed snem, kobieta wchodziła do pokoju, siadała na brzegu łóżka i modliła się z nią. I dziewczynka nigdy więcej nie spała sama. Bo teraz wiedziała. Wiedziała, że Bóg tam był. Wiedziała, że jest kochana. Wiedziała, że ma wartość. Wróciła do uśmiechu, wróciła do zabawy, wróciła do marzeń. I pewnego dnia, siedząc w salonie z kobietą, zapytała, dlaczego Bóg pozwolił mi tyle wycierpieć, zanim mnie do ciebie przywiódł? Dlaczego nie przywiódł mnie wcześniej? I kobieta, z tą mądrością, która pochodzi tylko od kogoś, kto przeszedł przez dolinę, odpowiedziała, bo Bóg musiał cię przygotować. Musiał cię nauczyć rozpoznawać prawdziwą miłość, gdy nadejdzie. Musiał ci pokazać, że Jego obecność jest wystarczająca, nawet gdy świat cię opuszcza. A teraz, córko, będziesz niosła tę historię przez resztę życia. Ujej, aby pomóc innym, którzy przechodzą przez to, przez co ty przechodziłaś. Bo Bóg nie marnuje bólu. On przekształca ból w cel. I dokładnie tak się stało. Dziewczynka dorosła, stała się kobietą wiary, silną kobietą, kobietą, która znała ból, ale także znała odkupienie. I zaczęła pracować z sierotami. Odwiedzała domy dziecka, opowiadała swoją historię, pokazywała każdemu zapomnianemu dziecku, że nie są same, że Bóg je widzi, że Bóg je kocha. I że jeśli zrobił to dla niej, zrobi to dla każdego. Był jeden konkretny dzień, którego nigdy nie zapomniała. Była w domu dziecka, rozmawiając z dziećmi, gdy podeszła do niej mała dziewczynka, mała, chuda, z smutnymi, pustymi oczami i zapytała, czy Bóg naprawdę się o nas troszczy. Bo modlę się każdego dnia i nic się nie zmienia. I kobieta uklękła, spojrzała w oczy tego dziecka i powiedziała, wiem, jak się czujesz. Ja też myślałam, że Bóg o mnie zapomniał. Ja też spałam sama każdej nocy.
Ja też płakałam, aż nie miałam więcej łez. Ale wiesz, co odkryłam? Że Bóg nigdy o mnie nie zapomniał. Że przygotowywał coś znacznie większego. Że pisał historię odkupienia. I robi to samo dla ciebie. Musisz tylko zaufać, tylko uwierzyć, bo historia jeszcze się nie skończyła. Mała dziewczynka ją przytuliła i płakała. I w tym uścisku zrozumiała. Zrozumiała, że Bóg jej użył. Że cały ten ból, cała ta samotność, całe to odrzucenie nie były na próżno. Zostały przekształcone w cel, w misję, w powołanie. Wujkowie dowiedzieli się o jej historii. Dowiedzieli się, że stała się kimś, że pomaga dzieciom, że robi różnicę. I pewnego dnia szukali jej, nie żeby prosić o przebaczenie, nie żeby się usprawiedliwiać, ale żeby powiedzieć, że są dumni. I przyjęła ich, nie z chłodem, nie z urazą, ale z łaską. Bo nauczyła się. Nauczyła się, że przebaczenie nie polega na zapominaniu, polega na uwolnieniu, polega na niepowoleniu, aby przeszłość zatruwała teraźniejszość. Powiedziała im, nie mam urazy. Zrobiliście, co mogliście z tym, co mieliście. Ale odkryłam coś. Odkryłam, że Bóg nigdy mnie nie opuścił. Że użył nawet waszego odrzucenia, aby przygotować mnie do Jego celu. A dzisiaj jestem tym, kim jestem, z powodu wszystkiego, przez co przeszłam. Więc dziękuję. Dziękuję, że byliście częścią mojej historii, bo bez was nie nauczyłabym się polegać na Bogu w taki sposób, w jaki się nauczyłam. Wujkowie wyszli stamtąd inni, poruszeni, skonfrontowani i może po raz pierwszy świadomi ciężaru odpowiedzialności, którą zmarnowali. Dzisiaj kontynuuje swoją pracę, nadal odwiedza sierocińce, nadal opowiada swoją historię. I za każdym razem, gdy widzi samotne dziecko, pamięta. Pamięta dziewczynkę, którą była. Pamięta zimne noce. Pamięta ukryty płacz. Pamięta kobietę, która zapukała do drzwi, prowadzoną przez Boga. I uśmiecha się, bo wie. Wie, że Bóg nigdy nie opuszcza. Wie, że zawsze ma plan. Wie, że cierpienie nigdy nie jest końcem historii, to tylko początek odkupienia. Czasami, gdy jest sama, wraca do tego domu, domu wujków, teraz pustego i opuszczonego. Wchodzi na górę do tego pokoju, tego małego, ciemnego pokoju i zostaje tam, wspominając. Nie ze smutkiem, ale z wdzięcznością. Bo tam się nauczyła. Nauczyła się, że obecność Boga nie zależy od okoliczności. Że miłość Boga nie zależy od ludzi. Że obietnica Boga nie zależy od uczuć. I że nigdy, naprawdę nigdy nie była sama. I wiesz, co robi przed wyjściem? Klęka w tym samym miejscu, gdzie klękała jako dziecko. I modli się. Ale teraz nie modli się, prosząc, żeby ją zobaczono. Modli się, dziękując, że została zobaczona. Modli się, dziękując, że została wybrana.
Modli się, dziękując, że została użyta. I zawsze kończy w ten sam sposób: dziękuję, Jezu, za to, że nigdy mnie nie opuściłeś. Dziękuję za pokazanie mi, kim jestem. Dziękuję za przekształcenie mojego bólu w cel. I żebym nigdy nie zapomniała. Żebym nigdy nie zapomniała, że gdzie jest ktoś zapomniany, tam jest okazja, aby pokazać miłość Boga. I tak kończy się ta historia. Historia dziewczynki, która była zostawiana sama każdej nocy. Historia dziewczynki, o której świat zapomniał, ale o której Bóg nigdy nie zapomniał. Bo Bóg nigdy nie zapomina. Nie zapomina o sierotach, nie zapomina o odrzuconych, nie zapomina o niewidzialnych. On widzi, On się troszczy i On działa. Czasami działa przez kobietę, która budzi się w środku nocy z boskim poleceniem. Czasami działa przez uścisk, przez słowo, przez obecność. Ale zawsze działa, zawsze. Ty, który słuchasz tej historii teraz, może się identyfikujesz. Może też czułeś się sam, zapomniany, niewidzialny. I może pytasz się, gdzie jest Bóg w mojej historii? Dlaczego nie działa? Dlaczego nie zmienia rzeczy? I mówię ci, czego nauczyłam się z tej historii. Bóg działa. Może jeszcze nie możesz zobaczyć. Może jest jeszcze zbyt ciemno. Ale On tam jest, pisze, przygotowuje, przywraca. A gdy nadejdzie czas, spojrzysz wstecz i zrozumiesz. Zrozumiesz, że nic nie było na próżno, że wszystko miało cel, że On cię nigdy nie opuścił. Czasami Bóg pozwala na samotność tylko po to, aby ci pokazać, że Jego obecność jest miłością, która nigdy cię nie opuszcza. Czasami pozwala na odrzucenie, aby przygotować cię do rozpoznania prawdziwej akceptacji. Czasami pozwala na pustynię tylko po to, abyś docenił ziemię obiecaną, gdy nadejdzie. Ale On nigdy, nigdy nie zostawia cię samego. Nawet gdy nie czujesz, nawet gdy nie widzisz, nawet gdy nie rozumiesz, On tam jest, pracuje, dba, kocha. I objawienie, które Jezus uczynił dla tej dziewczynki, to to samo objawienie, które chce uczynić dla ciebie dzisiaj. Że nie jesteś zapomniany, że nie jesteś wypadkiem, że nie jesteś niewidzialny. Jesteś widziany, jesteś kochany, jesteś wybrany. I Bóg ma gigantyczny cel dla twojego życia. Cel, który wykracza daleko poza ból, który teraz czujesz. Cel, który przekształci twoją historię z tragedii w świadectwo, z bólu w moc, z cierpienia w zbawienie. Więc nie poddawaj się. Nie przestawaj się modlić, nie przestawaj wierzyć, bo twoja historia wciąż jest pisana. A Bóg jest specjalistą od odkupieńczych zakończeń. Jest specjalistą od zamieniania popiołów w piękno, żałoby w radość, rozpaczy w nadzieję. I zrobi to dla ciebie, tak jak zrobił dla tej dziewczynki, tak jak zrobił dla mnie, tak jak robi dla wszystkich, którzy mu ufają.
Jeśli wierzysz, że Jezus wciąż troszczy się o zapomnianych, napisz amen w komentarzach. Zapisz się na kanał i udostępnij tę historię komuś, kto potrzebuje poczuć miłość Boga dzisiaj. Bo jest ktoś czekający, ktoś, kto musi wiedzieć, że nie jest sam, ktoś, kto musi usłyszeć, że Bóg nie opuścił. I może, tylko może, będziesz narzędziem, którego Bóg użyje, aby przekazać tę wiadomość. Tak jak ta kobieta była narzędziem w życiu tej dziewczynki, ty możesz być narzędziem w życiu kogoś. Pozwól Bogu cię użyć. Pozwól Mu pracować przez ciebie i zobacz, jak dzieje się cud. To jest historia, którą miałam do opowiedzenia dzisiaj. Historia, która mnie zaznaczyła. Historia, która zmieniła mój sposób postrzegania cierpienia. Bo nauczyłam się, że Bóg nigdy nie marnuje bólu. On zawsze przekształca, zawsze odkupuje, zawsze przywraca. I zrobi to dla ciebie. Wierz, ufaj i czekaj, bo najlepsze jeszcze nadejdzie. Najlepsze zawsze nadchodzi, gdy Bóg ma kontrolę. Amen.